W tym filmie będzie o wartościach. Zapraszam. Po co w ogóle znać swoje wartości w pracy? Przecież przy planowaniu kariery, w wyborze firmy czy stanowiska wystarczy przecież sprawdzić kompetencje, doświadczenie, certyfikaty, no i oczywiście, czy zgadza się kasa. I z głowy, tak? No i właśnie nie do końca, <laughs> bo potem przychodzi codzienność. I mimo, że robisz to, co potrafisz najlepiej, pieniądze się zgadzają, wszystko na papierze gra, to nadal coś uwiera, jak kamyk w bucie. Coś nie pasuje, jakbyś wpadł do dziury, tak często zresztą klienci opisują. I wtedy wracamy właśnie do wartości. Klienci mówią mi często, ja i mój szef mamy zupełnie inne wartości. Ja chcę być szanowany, a on traktuje mnie jak niewolnika i uprawia mikromanagement. Chcę robić coś dobrego dla ludzi albo świata, a moja firma truje ludzi i środowisko. Albo cenię sobie niezależność, a mój menadżer stoi za mną przez cały czas. Sprawdza logowanie, godziny odbierania telefonu. No błagam. Gdzie tu zaufanie? No właśnie. I te zgrzyty często nie wynikają z braku kompetencji. One wynikają z rozjechania się wartości twoich i firmy, albo twoich i szefa, albo jedno i drugie. To już w ogóle mamy takie kombo. Często firmy te wartości swoje mają pięknie wypisane na ścianach, na ulotkach, tak, promocyjnych. No ale co z tego, skoro nikt ich nie egzekwuje? Złapałeś się na nie na rekrutacji, na stronie internetowej, w opisie kultury, a potem rzeczywistość no, troszeczkę cię zaskoczyła. Dlatego też ja zaczynam pracę z klientami, zaraz oczywiście po zrobieniu Gallupa, takiej oceny 360 czy analizy SWOT, właśnie od spisania wartości. To jest bardzo trudne ćwiczenie, bo bardzo często to właśnie te wartości nam się rozjeżdżają na koniec dnia, tak? I teraz uwaga, żeby było jasne, nie ma złych ani dobrych wartości. Jeżeli twoją wartością są pieniądze, bo chcesz po prostu zarabiać dużo i mieć takie finansowe bezpieczeństwo, to to jest jak najbardziej w porządku, naprawdę, tak? Klucz to dopasowanie, żeby twoje wartości chociaż trochę pokrywały się z tymi, które ma firma, albo przynajmniej twój bezpośredni szef. Bo jeśli tak będzie, jeśli one się będą pokrywać, to żadne kompetencje, żadne benefity nie są aż tak ważne, jak właśnie one. Tak? A jeżeli tych wartości brakuje, to choćbyś nie wiem, jak wykorzystywał swoje talenty, to może to gdzieś cię uwierać. Dlatego zwracam na to uwagę, bo to jest taka bardzo niematerialna rzecz, tak? Niewiele osób o tym, mam wrażenie, mówi, natomiast potem, po jakimś czasie pracy w firmie, nagle widzimy, że coś nie gra. I wtedy trzeba wrócić do początku i zobaczyć, co cię prowadzi przez życie, co jest dla ciebie tak naprawdę ważne. No i wtedy wiele osób przez te właśnie wartości decyduje się jednak na zmianę pracy.
Napisz w komentarzu, czy wartości Cię w ogóle obchodzą, czy myślałeś o nich, czy one w jakiś sposób definiują to, jak wybierasz sobie pracodawców, czy to jest w ogóle możliwe w Twoim wypadku. Jeśli oczywiście chciałbyś o tym porozmawiać, no to zapraszam Cię do umówienia się na bezpłatne spotkanie.